Pokój, dobro.
Pokój, dobro, witamy Was wszystkich na następne spotkanie z cyklu Pytanie Jasia do Jana. Dziś mamy święto Ofiarowania Pańskiego, jak również Światowy Dzień Życia Konsekrowanego.
Dobrze pasuje Dzień Życia Konsekrowanego do ofiarowania Pańskiego. A ja mam dziś osobiste pytanie do Jana, mogę?
Pytaj, Jasiu.
Jakim największym skarbem może się cieszyć zakonnik, który trochę już nim jest? Co jest twoim największym skarbem?
Jeden z nich to skarb zgody oddania. Tego, co sprawiało mi największe cierpienie w zaufaniu do samego Pana Boga.
Co to było?
Czas i miejsce. A zostawiłem w sercu jedną pewną przestrzeń wobec Boga, Jego Słowo i, i wiarę w to Słowo.
Możesz trochę jaśniej?
Jedną z częstych przyczyn naszego cierpienia wobec spełniania woli Boga jest to, że często wytyczamy miejsce i czas tego, co obiecuje sam Bóg, a mniej wierzymy w to, że to się wszystko wypełni. Stawiamy wyższość nad miejscem i czasem niż nad to, że Bóg to czy tamto wykona. Niejako czynimy Bogiem miejsce i czas, a, ba- a mniej ufamy w Słowo Jego.
A jakiś przykład?
Jeśli Bóg do czegoś nas powołuje, to ten Bóg często nie mówi, że to stanie się wtedy lub wtedy, w takim czy w takim miejscu, ale Bóg daje pewność, że On chce od ciebie to czy tamto. Ale też również w międzyczasie pojawiają się różne przeszkody, różni ludzie i zaczynamy widzieć w swoim życiu pewne, w cudzysłowie, objazdy, że nie spełnia się to, do czego Bóg powołuje, nie spełnia się to, co mi Bóg daje pewność w sercu i zaczynamy wątpić. I zaczynamy wątpić w Jego Słowo, zaczynamy burzyć się, mówiąc: Panie Jezu, jak to jest? Miało być tu, miało być w tym miejscu, a nie ma. A Jezus często wtedy mówi: a czy ja powiedziałem, że to będzie tu albo tu, albo wtedy i wtedy? No nie, Panie Jezu. Ale powiedziałem, że wypełnię to, co obiecywałem w Twoim życiu. I tego, Jasiu, należy się trzymać.
Czyli aby pełniej mieć pokój w sercu, trzeba stać się niewierzącym wobec czasu i miejsca, które sami w swoim sercu wyznaczamy, a jeszcze bardziej zaufać Panu Bogu, zaufać Jemu Słowu.
Dokładnie, Jasiu.
Tak, Boże obietnice zawsze zwyciężają, bo są zawsze pozytywne. Czas i miejsce, bo mogło być jedynie dopełnieniem tego, co i tak Słowo Boga wypełnia. Mocna wiara w to Słowo to źródło pokoju ducha, pokoju duszy, pokoju serca. Mocna wiara w kiedy i gdzie ma się to wypełnić, to źródło niepokoju, lęku, frustracji. Bo już ja wyznaczam Bogu czas i miejsce. I często się zawiodę. Moi drodzy, życzę Wam, sobie, Jasiowi, abyśmy w naszym życiu umieli zawsze głębiej wierzyć w Słowo i w to, co Bóg od nas chce, niż stawiać wyżej nasze przekonanie w miejsce i czas.
Dziękuję.
Nie czyńmy miejscem i czasem naszym wewnętrznym Bogiem, który często prowadzi właśnie nas do smutku, do frustracji, do lęku, do braku pokoju serca. A Bóg pragnie, byśmy bardziej wierzyli w Jego Słowo niż w to wszystko, co otacza to Słowo. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.